No siema wszystkim. Sobota, czwartego maja, godzina dziesiąta rano. Prawie. Słuchajcie, no z przyczyn takich, no już wam wiadomych, technicznych, dzisiaj kończymy rejs. Za jakieś dziesięć minut ruszamy. Dosłownie po kolejnych pięciu będziemy na śluzie w Krzyżu Wielkopolskim. Tam pan śluzowy obiecał, że przepuści nas do mariny w Inzlu. Ta jest z kolei jakieś dwa kilometry za śluzą. I tyle. I tyle. Tam zostawiamy Gnoma, przynajmniej do poniedziałku, kiedy śluzy będą pracowały normalnym trybem. No i w ten poniedziałek będziemy próbowali spłynąć do Czarkowa. Także oficjalnie rejs kończy się dzisiaj. Przyjeżdża po nas transport na marinę. Rozpakowujemy się, no i tyle. Trudno. Uważam osobiście, że, że, że i tak fajnie spędziliśmy czas. Ta mała komplikacja jakoś tam specjalnie humoru mi nie popsuła. Ehm, więc, więc, więc powiem wam szczerze, że, że naprawdę świetnie się bawiłem. Ehm, nie traćmy czasu. Tam jeszcze za nami wczoraj yy, jakieś dwa kilometry w dół Noteci obozują jacyś państwo, też taką jednostką podobną do Gnoma. Więc, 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 więc zbieramy się razem. Dogadaliśmy się tak, że będziemy śluzowani razem. Oni też prawdopodobnie jadą do Inzla. Dobra, nie tracimy czasu, bo, bo czas, bo czas, bo czas leci i, i nie chcemy się spóźnić na umówioną godzinę. Ci ludzie teoretycznie też nie pracują dzisiaj, robią nam pewną przysługę, więc nie będę marudził i, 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 i kończę na razie. Odezwiemy się, myślę, że ze śluzy albo na pewno z mariny w Inzlu.
Łukasz, Łukasz, weź to.
Co się stało? Elegancja, przeszliśmy tą mieliznę. Pan już tam otworzył, o Jezu, oba wrota. Mamy komfort jak diabli. Dobra, Kamil! dziesiąta trzydzieści. Jesteśmy na śluzie w Krzyżu Wielkopolskim. Eee, no, myślę, że pan śluzowy zaraz podejdzie. Otworzył nam już obydwa wrota. Nie pojawił się, bo myślę, że może czekamy jeszcze na jakąś jednostkę. Tam za nami wczoraj biwakowali jacyś państwo i możliwe, że dzwoniliśmy się na tyle razem, że pan po prostu czeka, żeby prześluzować nas we dwójkę i nie machać całym tym żelastwem dwa razy. No zobaczymy, czekamy. Na jedenastą trzydzieści jesteśmy umówieni w Inzlu z moją siostrą, która nas zabierze po prostu do Czankowa.
Trzeba zakręcić tą formą, zamknąć i jeszcze coś trzeba na tym. Nie? Nie? I to zamykasz i tyle.
Weź tam, Łukasz, tyłu cumę ściągnij. Łukasz! Rufową cumę, żeby mi się nie wkręciła w śrubę. I ją sobie na haku połóż. Ładnie zwiń. I tu na hak połóż ją na górze, ale zwiń ją mocniej, żeby w wodzie nie była. Kamil, mogę?
Chłopaki, weźcie posądujcie trochę, dobra? Łukasz, otwierasz mi szafę, ja muszę widzieć, ej! Łukasz! Ja muszę widzieć! Dobra, jedenasta dwadzieścia, jesteśmy na marynie w Inzlu. Niestety tak jak zakładaliśmy, musimy tu zostawić łódź i wrócić po nią w poniedziałek. Nie wiem, w Bosmanasie nikogo nie ma, więc chyba po prostu się spakujemy i wracamy do Czarnkowa w poniedziałek jakoś. Może Bosmana złapiemy i, i, i dogadamy z nim kwestie formalne zostawienia łodzi i opłat z tym związanych. No, tyle, tak? Myślę, że jak będziemy wracać w ten poniedziałek, to jeszcze coś tam, coś tam dogram, bo będzie to niezły maraton. Będziemy musieli w krótkim czasie obskoczyć spory kawałek drogi, e, więc na pewno coś tam jeszcze dogram. Ale na razie dzięki, że byliście z nami. Świetnie się bawiliśmy, pogoda była super. E, Do następnego razu. Mam nadzieję, że film się Wam spodoba. Trzymajcie się. Cześć.
No i to by było na tyle. Powiem Wam szczerze, że nie nagrałem żadnej relacji z powrotu. Wyruszyliśmy faktycznie w poniedziałek około godziny siódmej trzydzieści. Zawiózł nas na miejsce, na Marinę Incla do Drawska Łukasz, bo Kamil nie miał czasu, miał coś tam w pracy. Asystował mi przy śluzowaniach pan Jarek i cała podróż przebiegła bez żadnych komplikacji. Tyle. Nie nagrałem żadnego materiału, bo po prostu jakoś się nie złożyło. Nie chciało mi się. E, powiem szczerze, że mm, nie miałem jakoś weny, żeby, żeby, żeby bawić się e, w nagrywanie materiału, a poza tym śluzowanie i sama podróż do Czarkowa była po prostu nudna. Co więc zatem? Ym, słuchajcie, powiem Wam teraz to, co obiecałem powiedzieć w pierwszej części naszej podróży. Zaraz po tym, jak wypłynęliśmy z Obrzycka, zadeklarowałem się, że opowiem Wam coś o Gnomie, bo tak naprawdę łajba z poprzedniego roku zmieniła się niesamowicie. Pamiętacie zapewne film, gdy byliśmy na śluzie w Lipicy i Łukasz rozpoczął modernizację układu elektrycznego. Poszliśmy za ciosem i powiem Wam szczerze, że zmieniliśmy praktycznie w Gnomie wszystko. Jak Łukasz zamontował te pierwsze reflektory, ja postanowiłem pchnąć temat dalej i zabrałem się za generalny remont zarówno środka, jak i poszycia. Oprowadzę Was teraz po łajbie, żebyście mogli zobaczyć efekt mojej pracy. Chodźcie. Słuchajcie, zaczniemy od dziobu. Rozpoznajecie te reflektory. To efekt pracy, pierwsza modernizacja, na którą zdecydowaliśmy się z chłopakami. Zamontowaliśmy je tutaj na relingach. Powiem wam szczerze, że świetnie się sprawdzają w godzinach wieczornych. Testowaliśmy je już nie raz, zresztą zrobiliśmy z tego nawet oddzielny filmik i mamy zamiar przetestować je ponownie. Na dole, tam na drabince, między szczebelkami jest kamera. Powiem Wam, że z niej praktycznie korzystamy cały czas. Nieważne gdzie płyniemy, jak szeroko płyniemy, jest ona cały czas włączona i powiem Wam szczerze, przyzwyczaiłem się do niej już strasznie. Bez niej nie wypływam nigdzie. Jest to świetne udogodnienie. Daje mi niesamowity przegląd tego, co dzieje się przed dziobem i jest wielkim ułatwieniem nie tylko przy wchodzeniu do portu, ale i przy normalnej żegludze. Na pewno zwróciliście uwagę na napis Gnom. Yy, tak, zdecydowałem się na, umieścić go na dziobie, ale umieściłem go na dziobie zaraz po położeniu nowej warstwy lakieru. Tamten stary był już taki troszkę wypłowiały od słońca, popękany, więc zafundowałem gnomowi ekstra szlifowanie powierzchni poszycia i położyłem dwie warstwy nowego lakieru. Co dalej?
Poprawiliśmy lampy. Jeżeli pamiętacie dobrze filmik z nocnego pływania, były one umieszczone za nisko, przez co promień światła um, uderzał troszeczkę o ten reling poprzeczny i o dach, rozpraszał się i nie dawał tyle światła, ile nominalnie te reflektory dają. Dałem je teraz na podwyższeniu, w takich słupkach. Są one umieszczone na ruchomym takim chwytaku i zdecydowanie dają więcej światła, bo są po prostu wyżej. Kolejną modernizacją, może niezbyt istotną, ale naprawdę pomocną, są te motylki. Do tej pory męczyliśmy się strasznie, jeżeli te grzybki były, musiały być ściągnięte. Teraz zamontowałem bardzo proste mocowanie i ściąganie tych grzybków nie nastręcza już żadnych problemów. Sam panel, najważniejsza z modyfikacji. Jeśli dobrze przypatrzyliście się, na rejsie po Warcie sprzed miesiąca jeszcze go nie było. Po rejsie doszliśmy do jedynego sensownego wniosku, że niestety stary panel jest już zużyty, daje zbyt mało mocy. Łukasz wyliczył, że z tych stu osiemdziesięciu nominalnych fabrycznych ym, rzuca na akumulator jedynie siedemdziesiąt watów. Okazało się to zbyt małą liczbą i troszeczkę, mimo że akumulatory oczywiście wytrzymały, to y, ich ładowanie było bardzo ograniczone i stąd moja decyzja o zamontowaniu nowego panelu. Troszeczkę on wystaje, powiem Wam szczerze, ale niestety nie ma możliwości, żeby dobrać sobie taki idealny na miarę. Są albo tej wielkości, albo tej wielkości, więc my zmierzyliśmy maksymalną wielkość, jaką możemy zamontować i zdecydowaliśmy się na ten model. Jest to dwustuosiemdziesięciowatowy nówka sztuka mm, i ona naprawdę nawet przy niewielkim nasłonecznieniu i przy niskim y, słońcu naprawdę daje radę. Idealnie nam ten akumulator y, y, ładuje. Nie zauważycie tego, ale światła pozycyjne nocne zostały wymienione na LEDowe. Mimo że szkiełka pokrywy są przeźroczyste, w nocy te LEDy dają piękne zielone i piękne czerwone światło. <clears throat> Sam efekt jest zjawiskowy, jak się świecą. Myślę, że jeszcze nie raz je zobaczycie w jakimś moim filmie. Przechodząc do tyłu, zwróćcie uwagę na klatkę. Została ona zmodyfikowana. Zbudowałem daszek na kształt takiego trójkąta, przez co w środku nie musimy się już schylać. Jest wystarczająco miejsca, żeby No, stać w pozycji całkowicie wyprostowanej. Dodatkową zmianą jest ta plandeka, która jest zrobiona specjalnie na zamówienie. No może troszeczkę tutaj się odkształciła, ale wierzcie mi, że jest to tylko i wyłącznie kwestia jej naciągnięcia. Sama plandeka ma bardzo dużą granulację, więc myślę, że od słońca i innych warunków atmosferycznych po prostu szybko nie wypłowieje. Z tyłu osłonę silnika, czego nie widać, wyłożyłem nowym materiałem wyścielającym, a sama osłona oczywiście została odmalowana, tak jak reszta poszycia. Chodźmy do środka. Słuchajcie, oczywiście największe zmiany zaszły w środku. Od zeszłego roku, kiedy zaczęliśmy z Łukaszem modernizację układu elektrycznego, stopniowo zaczęło tutaj na panelu kontrolnym przybywać tych przycisków i innych urządzeń. Ostatecznie zatrzymaliśmy się na mm, pięciu przyciskach. Górny włącza przednie reflektory, dolny włącza kamerę, trzeci włącza halogen tutaj, czwarty włącza sondę i piąty włącza tutaj te boczne reflektory, które widzieliście wcześniej. Wszystko jest pod ręką, wszystko działa pięknie, wszystko działa sprawnie i, i naprawdę jest do, dużym ułatwieniem. Ostatnim upgrade'em, który zrobiliśmy, jest oczywiście ten G P S-owy prosty miernik, który pokazuje nam prędkość, pokazuje nam kierunek, w którym płyniemy, pokazuje nam wysokość nad poziomem morza, szerokość i długość geograficzną oraz mierzy nam po prostu trasę, którą żeśmy przebili, przebyli. W środku zaszły moim zdaniem największe zmiany, zmiany, które no, dla funkcjonowania, funkcjonalności jachtu są największe. Najbardziej się z nich cieszę. Chodzi mi oczywiście tutaj o kuchnię. O ile pamiętacie, ta stara wyglądała no, tragicznie. E, no ta już jest świeżusieńka. Łukasz porobił mi pomiary. Zamówiliśmy płyty w specjalnej firmie. Ona nam wycięła je pod wymiar i zmontowaliśmy sobie to wszystko na wymiar. E, oczywiście mogłoby być to trochę lepiej. Ja powiem szczerze, nie jestem żadnym specjalistą. Pracuję z drewnem tyle, o ile potrafię. Efekt jest moim zdaniem i tak dość zadowalający. Dodatkowo, jak już zamontowaliśmy tą kuchnię, postarałem się o porządne nagłośnienie w postaci zwykłego radia samochodowego i dwóch fajnych głośników. Radio jest oczywiście z Bluetoothem, łączy się z komórką, słuchamy sobie muzyczki na bieżąco i, i kiedy gdzieś gdziekolwiek płyniemy. I powiem Wam szczerze, że to bardzo umila rejs.
Co dalej? Zlewozmywak. Zlewozmywak, mamy dwa krany. Już Wam mówię, o co z nimi chodzi. Zamontowałem takie przyciski. Jest to brudna woda, czysta woda i pompa zęzowa. Brudna woda, jeśli ją włączymy, pobiera wodę bezpośrednio z rzeki. Jest to fajna rzecz, bo ta woda nigdy się nie kończy. Używamy jej najczęściej do mycia jakichś bardzo brudnych naczyń, tak do wstępnego mycia. Czysta woda, nacisnę przycisk, ale nie poleci, bo po prostu nie mamy kontenera załadowanego. O, troszkę jakaś resztka tam leci. Jest to czysta woda, którą pobieramy zawsze przed rejsem, no w ilości kilkudziesięciu litrów przynajmniej, żebyśmy mogli po wstępnym myciu umyć sobie e, e, naczynia, tak żebyśmy mieli pewność, że są one czyste. Natomiast pompa zęzowa wypompowuje mi wodę spod pokładu, która się zbiera najczęściej po jakichś dużych e, ulewach. Co dalej? Nowy regulator e, firmy Volt, e, zamieniony za to, e, w zamian za ten chiński, który do tej pory pracował. Sprawdza się oczywiście dużo lepiej, dużo, jest dużo wydajniejszy, ma dużo więcej opcji, jest po prostu lepszy. Łukasz mi go polecił i jestem z niego bardzo zadowolony. Tutaj nic się nie zmieniło, to już było wcześniej. Zamontowałem standardowe gniazdka pięciowoltowe do ładowania komórek, tak, aparatów, drona i tym podobnych. Dodatkowo mam, zamontowałem dwa gniazdka dwunastowoltowe, chyba nigdy ich jeszcze nie używaliśmy, ale jako opcja są, może coś tam kiedyś będziemy z nich korzystać. Natomiast jeśli chodzi o takie, taką modernizację czysto już wizualną, to wyłożyłem całą kabinę nową wykładziną. Stara była brzydka, wypłowiała. Zerwałem ją i położyłem się żusieńką. Zrobiłem to najlepiej jak potrafię. Moim, moim zdaniem wygląda całkiem nie najgorzej. Problem mam tylko z szybami, bo powiem wam szczerze, że to plexi jest już naprawdę stare. Próbowałem je polerować i pastą polerską, i szlifierką, i papierami o garmaturze dwa tysiące i niższej. I efektu brak. Będę to konsultował z jakimś specjalistą, może uda się te szyby jakoś uratować, zwiększyć ich przejrzystość i czystość bez ich wymiany. Ale to yy, yy, troszeczkę później. Z, jeszcze z modernizacji, które, o których chciałbym Wam powiedzieć, to jest yy, podłączenie tej lodówki, łodziarki właściwie, bezpośrednio do regulatora. Regulator ma taką opcję, mianowicie w tym miejscu, że można bezpośrednio podłączyć jedno urządzenie. Co to właściwie daje? Daje to to, że mm, przy dobrym nasłonecznieniu lodówka chodzi po prostu bezpośrednio z panela i nie czerpie energii z akumulatorów. Łukasz wpadł na to rozwiązanie i powiem Wam szczerze, świetnie się ono sprawdza. Testowaliśmy je już, a nie mieliśmy go jeszcze na rejsie po Warcie, więc no, lodówka była takim Urządzeniem, które no najbardziej zdoiło nam te akumulatory. Myślę, że gdyby, gdybyśmy popłynęli z tym rozwiązaniem Łukasza już na rejs po Warcie, ten problem by po prostu nie istniał. Zwróćcie uwagę jeszcze na wszystkie mm, moje szafy. Yy, tu nie było półek. Może nie jest jakaś spektakularna modernizacja, ale te półki dodałem. Yy, szafa stała się dużo bardziej pakowna. Wcześniej tych półek po prostu nie było. Była taka jedna wysoka przestrzeń, na której można było powiesić jakieś e, e, płaszcze, kurtki, kapoki i tym podobne. Ja położyłem poprzeczne półki, bo stwierdziliśmy, że one lepiej się sprawdzą e, e, jako przestrzeń magazynowa. Mm, W miejsce ubikacji ubikacji nie ma. Kupiłem taką zwykłą plastikową półkę, którą również zamieniłem na przestrzeń ładunkową, bo powiem Wam szczerze, że jak się wypływa przynajmniej trzy cztery osoby, to tego jedzenia i innego staffu jest na tyle dużo, że no, magazynowanie tego bez jakiegoś bałaganu na łódce zaczyna być sporym problemem. Dlatego nie ma toalety, jest przestrzeń ładunkowa, kolejna szafa i uważam, że to jest optymalne rozwiązanie. Toaletę tak naprawdę wozimy tutaj. Jak ktoś ma ochotę, tak, i nie potrafi już wytrzymać, zatrzymujemy się gdziekolwiek, bierze sobie nasz polowy kibelek, idzie w jakieś ustronne miejsce i załatwia to, co trzeba. A jak wytrzyma, to czekamy do jakiejś mariny albo do jakiegoś miejsca, gdzie em, toaleta jest y, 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 no, dostępna em, za darmo, czy tam nawet odpłatnie, ale jest. Słuchajcie, chyba tyle. Chyba tyle. Pokrótce opowiedziałem Wam, co właściwie zrobiliśmy na Gnomie. Ehm, dalszych planów nie mamy. Stwierdziliśmy, że panel i jego wymiana to była ostatnia rzecz, którą należało na Gnomie zrobić, żeby wszystko działało jak należy, działało maksymalnie wydajnie, nie zawieszało się i żeby Gnom był w miarę samowystarczalny na tych przynajmniej kilkudniowych rejsach. Tyle. Słuchajcie, dzięki, żeście byli z nami. Sorry, że nie nagrałem nic z powrotu, ale powiem wam szczerze, że naprawdę byłoby to raczej yy, nudne. To było sześć godzin maszerowania w górę rzeki, mniej więcej co godzinę z urozmaiceniem na śluzowanie. Nic spektakularnego, więc naprawdę nie macie żałować, że coś straciliście. Dzięki, że byliście z nami. Mam nadzieję, że cała wyprawa wam się podobała i czekajcie na kolejne. Myślę, że niedługo już gdzieś wyruszymy znowu i, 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 i będzie jakaś z tego fajna zabawa. Także trzymajcie się, dzięki i do zobaczenia następnego razu.